Witam serdecznie, wróciłem już z Łodzi. Czekałem na ten dzień cały tydzień. Faktycznie zbierałem pieniądze, żeby coś fajnego kupić na tej giełdzie. No i pojechałem od samego rana samochodem. Pojechałem w nadziei, że coś pięknego kupię na tej giełdzie. O dziewiątej rano już byłem tam na miejscu. Na kasie pani powiedziała, że bilet kosztuje czterdzieści złotych, a nie siedemnaście złotych, tak jak to pisze w internecie, bo okazuje się, że kto przyjeżdża do dziesiątej rano, płaci czterdzieści złotych, a po dziesiątej rano to już płaci się siedemnaście złotych. Tu taki mam ten, trzeba to oderwać, opasek, który pozwala wejść na giełdę. No i cóż, ja sobie tak po, po, pomyślałem, to co będę czekał do dziesiątej rano. Idę, bo nie mam już cierpienia, żeby tam siedzieć i czekać, być może coś fajnego tam sprzedają beze mnie. No i poszedłem do kilku sprzedawców, faktycznie każdego sprzedawcy, który sprzedawał monety, u każdego byłem, sprawdzałem, jakie monety mają, bardzo piękne monety. No większość oczywiście z tych monet w stanach tam trzecich i jeszcze gorszych, a sprzedałem tak, jakby to były stany pierwsze, z takim, z taką dobrą prowizją, nadzieję, że sprzedadzą. No i z pewnością sporo tych monet dzisiaj zejdzie, ale i sporo pozostanie. Sprzedawcy już faktycznie trzeci raz na tej giełdzie, już znani mi sprzedawcy ze znanych firm numizmatycznych, też sporo osób spotkałem znanych mi, także spotkałem sprzedawców z Świdnicy. No i oglądałem sporo monet, kilka fajnych pozycji było. Jedna z tych pozycji to kupiłem akurat. Tutaj mamy monety guldeny austro-węgierskie, czyli austro-węgierski florin, forint z roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego w złotej takiej patynie, naturalnej patynie. Bardzo piękna moneta i efektowna. Ostatnim czasem dość wzrosła cena na takie monety tutaj w Polsce. I dlatego postanowiłem chociażby coś kupić, być może, że, że zwróci się mi chociażby koszty dojazdu do Łodzi. I taka oto pierwsza monetka.
Tutaj mamy taki herb, który składa się z dużej tarczy i małej tarczy. Mogę złapać ostrość. Po środku widzimy herb Węgier, a po bokach herby tych krajów Królestwa Węgier. U góry tam Chorwacja, po prawej stronie Dalmacja, jeszcze niżej tam jeszcze kilka herbów. U góry korona węgierska z pochylonym krzyżem, który został pochylony, pogięty podczas jakichś wydarzeń wojennych, kiedy przechowywano tą koronę w bardzo malutkiej skrzyni i pogięto taką koronę. I faktycznie u Franciszka Józefa na monetach ta korona z giętym krzyżem podana. Bardzo piękna moneta w złotej patynie. Jeszcze jedna monetka. Też gulden, tylko tym razem florin, typ austriacki, też Franciszek Józef i rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty czwarty. Ostatni typ florinów Franciszka Józefa. Takie monety wybijano od tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego po tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty drugi rok. No i też moneta w złotej patynie, nieco gorsza niż ta węgierska moneta, ale też pomimo to jest w ponadprzeciętnym stanie zachowania, w złotej patynie, nieczyszczona, rant też nieczyszczony, jak widzicie, złoty rant. I ta moneta nie będzie czyszczona, a tak u mnie zostanie i po jakimś czasie, jak uzbieram sobie cały ten zbiór, to być może odsprzedam tę monetę, jak będzie mi potrzebna kasa. Ta moneta to przedostatni typ węgierskich forintów, wybijana w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąty drugi po tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty. Czyli osiem lat, niecałych osiem lat wybijano takie monety. No i w stanie mniejszym taka moneta kiedyś kosztowała siedemdziesiąt euro, teraz może kosztować nawet więcej. To zależy jak, jak będą licytować osoby chętne do nabycia takiej monety.
Uważam, że to w miarę dobra inwestycja. Nie było po prostu nic lepszego dla mnie w tamtych cenach. Były jeszcze sporo pięknych monet, tylko że droższych, lub na przykład monety niemieckie. Ja na monetach niemieckich nie znam się, ale to też bardzo fajny temat do zbierania z przed pierwszej wojny światowej. Pokażę Wam jeszcze, w tym tygodniu kupiłem trzy banknoty. Też wydaje mi się, że mają perspektywę zbieranie banknotów polskich i kupiłem trzy banknoty w celach inwestycyjnych. Zainwestowałem, zalokowałem tam pieniądze i kupiłem w slabach P M G, Papier Money Guarantee, czyli firma, która specjalizuje się na wyznaczeniu autentyczności i ocenie stopnia zachowania banknotów różnych krajów, w tym i banknotów polskich. No i mam kilka tych banknotów, kupiłem to pięćdziesiąt złotych drugiej R P pierwszego września tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku emisji. Prezes N B P, naczelny dyrektor i skarbnik podpisali. Tutaj widzimy Bank Polski, oznaczenie nominału pięćdziesiąt, u góry napisowo pisze pięćdziesiąt złotych i tutaj u dołu seria, numer tego banknotu. I u góry też widzimy, ta firma podała, że kto, który to kraj, kto emitent danej banknoty, także podany nominał i podany numer seryjny E P czterysta czternaście sześćdziesiąt trzy czterdzieści dziewięć i podano, że znak wodny Stefan Batory. O tutaj w tej stronie jakby było światło, to będzie wizerunek Stefana Batorego, jak, jakby zaświeci to. Tutaj mamy po bokach dwie, tak, po lewej stronie widzimy kobietę z sierpem i kłosami, żniwarka, a tutaj widzimy jakiś jakby Bóg. Nie wiem, który to Bóg, ale trzyma w ręku takie coś podobne jak na urząd celny ma, czy jakieś instytucje z tym związane. Nie wiem, który to Bóg. Kto wie, może napisać w komentarzach. Będziemy Wam wdzięczni. I nota sześćdziesiąt cztery. Uncirculated, czyli bezobiegowy banknot. Tutaj mamy Bank Polski pięćdziesiąt pięćdziesiąt. To prawdopodobnie tak wyglądał ten Bank Polski w czasach drugiej R P. pięćdziesiąt złotych. Tutaj napis bilet Banku Polskiego są prawnym środkiem płatniczym w Polsce, a tutaj napis dla falszerzy. Podrabianie, usiłowanie podrabiania, puszczanie w obieg lub usiłowanie puszczania w obieg podrobionych biletów Banku Polskiego podlega karze ciężkiego więzienia. Czyli już poinformowany, a więc zapoznany ze skutkami podrabiania pieniędzy. Tutaj numer można sprawdzić na stronie internetowej dany banknot pod względem, czy to jest ten sam banknot, czy nie. I także napis sześćdziesiąt cztery w języku angielskim sześćdziesiąt cztery oznacza holograma. Taka to ciekawa bank, banknota zostaje na skarbcu króla. W celach inwestycyjnych kupiłem lub do funduszu wymiennego wymienię na coś pięknego z serii monet. Jakby był ktoś chętny do nabycia takiej bank, takiego banknotu. Kolejny banknot też z notą sześćdziesiąt cztery to dziesięć złotych. Bank Polski emitent, seria G D i pisze King's Head, czyli głowa króla. A to, to tutaj to wizerunek Bolesława Chrobrego. Nie mogę zaświecić, ale jest tutaj znak wodny, wizerunek Bolesława Chrobrego. Też sporo napisów. dziesięć złotych. Bank Polski, Warszawa, dnia dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Prezes banku, naczelny dyrektor i skarbnik, podpis, podpis. Seria G D i numer siedemdziesiąt cztery sześćdziesiąt cztery dziewięćset pięćdziesiąt pięć. Tutaj mamy też wizerunek Nie wiem, kto tam podany. Tutaj mamy kobieta. Na pewno coś z mitologii greckiej czy coś. A tutaj podobny na, na, na jakiegoś świętego anioła czy coś, który trzyma w ręku Biblię bądź jakieś, jakąś literaturę. Najprawdopodobniej to anioł. Ta kobieta to nie wiem, co oznacza. Być może z greckiej mitologii. Narodowy Bank Polski, trzy postaci. Kobieta trzyma statek w ręku, mężczyzna trzyma taki młot kowalski, a druga kobieta trzyma snopek i sierp. Już jakby popracowała w polu kobieta. I po lewej stronie napis w kilku wierszach. Bilety Banku Polskiego są prawnym środkiem płatniczym w Polsce. I po prawej stronie podrabianie, usiłowanie podrabiania, puszczanie w obieg lub usiłowanie puszczania w obieg podrobionych biletów Banku Polskiego podlega karze ciężkiego więzienia. I ja tutaj zwróciłem, zrobiłem pauzę. Dlaczego? Bo zapytanie wywołało u mnie słowo obieg. Zobaczcie, jak napisane. Czy to przypadkiem nie błąd na końcu tego słowa, czy nie? Obieg. Literka G napisana jako C, a być może tak i ma być. Taki piękny banknot w nocie sześćdziesiąt cztery. No i jeszcze jeden banknot pięć złotych. Znak wodny Zygmunt pierwszy Stary, tutaj po tej stronie. Seria D G. Postać kobiety. Bank Polski, pięć złotych, Warszawa dnia drugiego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. Prezes banku, podpis, naczelny dyrektor, podpis, skarbnik, podpis.
A na tej stronie widzimy godło Orzeł Państwowy, tutaj takie monogramy B P, Bank Polski, pięć, pięć złotych, u dołu napis pięć złotych, po środku Bank Polski, bilety Banku Polskiego są prawnym środkiem płatniczym w Polsce. I już nie ma tego napisu, że podrabianie są karane. Te banknoty tak wyglądają jakby jednakowo, a różnią się między sobą sposobem napisania tej serii i na to, a także datą emisji. Na to trzeba zwracać uwagę, bo bywają bardzo rzadkie serie, bywają rzadsze, a bywają pospolite serie. Te banknoty, które ja kupiłem, prawdopodobnie pospolite i nie stanowią jakiejś tam aż dużej rzadkości, ale w tych stanach zachowania też są rzadkie i moim zdaniem mają perspektywę rostu cen i dlatego nabyłem takie banknoty. Czym kierowałem się podczas nabywania tych banknotów? To kiedyś kupiłem na giełdzie w Świdnicy taką, taki katalog, około czterdzieści złotych zapłaciłem i tam oglądałem te pozycje różne, bo nigdy nie interesowały mnie banknoty, nigdy nie kupowałem banknotów. Kiedyś jeszcze jako dziecko dostałem kilka banknotów austro-węgierskich, ale żadnego, żadnej satysfakcji nie miałem ze zbierania tych banknotów, więc postanowiłem zbierać monety. O, ale tak jak ostatnio ceny wzrastają na banknoty drugiej R P, a także polskie banknoty najróżniejszych okresów, zwłaszcza na przykład Tadeusza Kościuszki z czasu powstania, to więc postanowiłem, trzeba sobie zapoznać się z tym tematem i kupiłem na próbę sobie takie trzy banknoty. Dzisiaj wieczorem, jak, jak starczy mi siłę, to nagram jeszcze kolejny odcinek z bardzo piękną monetą polsko-rosyjską. Już tydzień leży u mnie scenariusz napisany, już wszystka info-, informacja zebrana i kompletna, tylko że brakowało mi czasu, bo mam urwanie głowy ostatnio. I postaram się wygospodarować troszeczkę czasu i opowiedzieć Wam o tej pięknej monecie bardziej szczegółowo, a także bardziej cenowo.
Także taki odcinek był dzisiaj i do zobaczenia być może wieczorem na Skarbcu Króla.